Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Jezus Chrystus, będąc bogaty, dla was stał się ubogi, aby was swoim ubóstwem ubogacić.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do faryzeuszów: Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień świetnie się bawił. U bramy jego pałacu leżał żebrak okryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza. Nadto i psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy w otchłani, pogrążony w mękach, podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie i zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i poślij Łazarza, niech koniec swego palca umoczy w wodzie i ochłodzi mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz przeciwnie niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A prócz tego między nami a wami zionie ogromna przepaść, tak, że nikt, choćby chciał, stamtąd do was przejść nie może, ani stamtąd do nas się przedostać. Tamten rzekł: Proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem pięciu braci, niech ich przestrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Tamten odrzekł: Nie, ojcze Abrahamie, lecz gdyby kto z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą.
Odpowiedział mu: jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby kto z umarłych powstał, nie uwierzą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niezwykle głęboka, a zarazem pełna paradoksów jest ta dzisiejsza Ewangelia. Słyszymy, że w pierwszej kolejności jest ona skierowana do faryzeuszów, do tych, którzy widzą w swoim postępowaniu, tym, jakimi są, uczynkach, które czynią na zewnątrz, widzą realizację Bożej woli. Są gorliwi i przeciw nim w pierwszej kolejności jest ta przypowieść. Przypowieść, która stawia w centrum miłość do bliźniego, który jest w potrzebie. To jest ta sama płaszczyzna dialogu z faryzeuszami, co przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. To ten sam poziom dobijania się do serca człowieka, kiedy Jezus mówi, co jest ważniejsze, prawo czy człowiek, który jest w potrzebie. I dlatego tak często Jezus uzdrawiał w szabat, pokazując i pytając się o to, co jest istotne, co jest ważne. Bo nie można, jak mówi święty Jan, kochać Boga, którego nie widzimy, nie kochając bliźniego, którego widzimy. I to jest wielkie wezwanie dla każdego z nas. Miłość, która realizuje się w tym, że dostrzegam człowieka w potrzebie, że nie jestem zamknięty w uczynkach pobożnych, które czynię na zewnątrz, by się ludziom podobać. Ale pytanie jest o motywację serca.
Paradoks tej dzisiejszej Ewangelii to też szczególna gra słów, które, do których nawiązuje Jezus. Po pierwsze, myślenie faryzeuszy było takie, że to bogactwo jest wyrazem błogosławieństwa Boga. Kiedy Jezus mówi i rozmawia z uczniami i mówi, że bogatemu trudno jest przejść przez ucho i przez bramę do życia wiecznego, trudniej niż wielbłądowi przez ucho igielne, to oni mówią, któż zatem może się zbawić? Myślenie było takie, masz bogactwa, Bóg ci błogosławi. Jesteś biedny, to znaczy, że uczyniłeś coś, co sprawiło, że Bóg przestał ci błogosławić. I w dzisiejszej Ewangelii Łazarz, szczególne imię, bo ono znaczy Bóg pomaga, Bóg wspiera. Okazuje się, że to Łazarz, żebrak, jest tym, któremu, którego Bóg wspiera, a ten, który ma wszystko, a nie ma w sercu miejsca dla miłości, jest przez Boga porzucony, a mówiąc dokładnie, to On wzgardza Bogiem, bo ma Mojżesza, ma proroków, ma pisma, a jest na nie głuchy. Nie słyszy wołania Boga o miłość, o miłosierdzie. Mamy przecież w pierwszym czytaniu fragment proroka Amosa. Właśnie tego wołania Boga do człowieka o fundament, na którym to życie buduje, którym ma być Bóg i Jego prawo, a nie dobra tego świata. Prorok Amos kieruje swoje słowo do Samarii, do tej części królestwa, która właśnie zapatrzona w swoje bogactwo, swoją potęgę, bo nawet jest jedno z, z prawdopodobieństw archeologicznych, że to właśnie tam znajdowała się ta słynna wieża z kości słoniowej. Słyszymy, że wylegują się na łożach z kości słoniowej.
Bogate państwo, a jednocześnie naród, który odrzuca pouczenie Boga, jest zamknięty na Jego słowo. Obecnie w miejscu tego pięknego królestwa jest jedna wielka ruina. I to nawet nie tych czasów żydowskich, bo po nich praktycznie zupełnie nie ma śladu, ale również czasów rzymskich. Prorok Amos kieruje wezwanie, które ma uchronić Samarię przed niewolą, przed upadkiem. Mają proroka, a nie słuchają. W naszym życiu również mamy wielu proroków, wielu świadków pokazujących, co to znaczy być uczniem Chrystusa. Wczoraj w liturgii wspominaliśmy świętego Wincentego a Paulo, wielkiego świadka miłosierdzia, który swoją świętość przeżywał, pogłębiał w tym, że jego oczy, jego serce nie było obojętne na człowieka w potrzebie. I w tej potrzebie fizycznej, choroby, potrzeby ciała, tego wymiaru ubóstwa w tym świecie pełnym bogactw, ale zaraz za tym szła, szło ten wymiar też ubóstwa duchowego. I stąd założone zgromadzenia, by wyjść z chrześcijańską miłością i na płaszczyźnie ciała, i na płaszczyźnie ducha, troszcząc się o człowieka, który jest w potrzebie. Przecież dzisiejszy bogacz z Ewangelii, bezimienny, nie zostaje potępiony za to, że był bogaty. Jest potępiony przez to, że był ślepy na potrzebę człowieka. Ktoś mógłby powiedzieć, no przecież nic złego nie zrobił. Nie wyrzucił tego żebraka. Nie poszczuł go. Nic złego nie zrobił, ale nie zrobił też nic dobrego, a mógł.
My czasem w naszym życiu religijnym mówimy, no przecież nic złego nie zrobiłem. Robimy rachunek sumienia i mówimy, nie, nie zabiłem, nie ukradłem, nic złego nie zrobiłem. No może jakieś takie zwyczajne, powszednie grzechy. Ale nie możemy stracić z tego duchowego rozeznania pytanie o to, o dobro, które czyniłem albo którego nie czyniłem. Wielkie, małe, ale będące realizacją przykazania miłości Boga i człowieka. Poruszające powinny być dla nas słowa skierowane do Tymoteusza i do każdego z nas. Walcz w dobrych zawodach o wiarę, zdobądź życie wieczne. Sam Paweł później powie o sobie, w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem. Na koniec odłożono dla mnie wieniec życia, który mi da Pan, sprawiedliwy sędzia. I dzisiaj każdy z nas jest też adresatem tego czytania. Podążaj, człowiecze Boży, za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością, łagodnością. Podążaj za Jezusem, który pokazuje, co to znaczy być pobożnym, co to znaczy wierzyć, co to znaczy kochać, co to znaczy być wytrwałym, łagodnym i sprawiedliwym. Walcz o wiarę, zdobądź życie wieczne, nie bądź bierny. Walcz o dobra duchowe. Zaczniemy miesiąc październik. Będziemy walczyć z różańcem w ręku o pokój, o mądrość na świecie, o pojednanie, o przebaczenie. Ale to nie jest walka na jeden miesiąc. To nie jest walka, która może się zakończyć i kolejnego dnia już nic więcej nie potrzeba, bo nie tym jest miłość. Bo miłość zawsze dopomina się o więcej, o głębiej, o dojrzalej. Prosi o wytrwałość, prosi o wierność.
Psalmista mówi o Bogu, że On wiarę dochowuje na wieki. Uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na, wie- na wolność uwięzionych. Pan króluje na wieki, Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Ten Pan ma też królować w nas. Jego prawo, Jego przykazania mają królować w nas, aby o Twoim życiu mówiło błogosławiony, a nie biada. Dzisiaj człowiek niestety jest skażony tym, co proponuje świat. Patrząc w internecie na różne badania, pociąga człowieka to, co jest drogie. Było ostatnio takie, takie dwa przejmujące, ale pewnie symptomatyczne wydarzenia, kiedy z jednej strony młody człowiek przeżywa bezsens swojego życia tylko dlatego, że otoczenie wypomina mu to przez wyśmiewanie się, że jest biedniejszy, że nie może pochwalić się tym, co jest trendy, bo świat bez Boga próbuje afirmować to, co się ma, a nie to, kim się jest. I stąd też wielka plaga, można powiedzieć, fałszywych influencerów, budujących swoją popularność przez bycie w pięknych miejscach, drogich miejscach. I ktoś patrząc mówi, ale ja nie jestem w stanie tego osiągnąć. Walcz o wiarę, zdobądź życie wieczne. Nic z piękna tego świata nie zabierzemy na świat przyszły. Jeżeli nawet człowiek ma wszystko, to to wszystko nie sprawia, że jest bardziej człowiekiem. Często jest to forma zakrzyczenia pustki, którą człowiek w sobie nosi. Bo kiedy naprawdę spotkam miłość, to tak jak Zach, Zacha, Zach, Zacha, Zacheusz, Panie, jeśli kogoś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. I słyszy, dziś zbawienie stało się udziałem Twego domu. Ważne, by zmierzyć się z tą prawdą, bo może dzisiejsza Ewangelia jest nam dana przez Jezusa właśnie po to, byś zobaczył, że Twoje pragnienia, Twoje marzenia bardziej koncentrują się wokół tego, czym żyje bogacz. I może kroczysz drogą utraty duchowego wzroku, który pozwala dostrzec człowieka w potrzebie, który rodzi się z iskry odruchu współczucia. Walcz o wiarę, zdobądź życie wieczne. Bądź tym Łazarzem, któremu Bóg przychodzi z pomocą, któremu Bóg wynagradza doznane szkody, cierpienia, który nie wznosi swoich rąk w odruchu bluźnierstwa, przyzywania zemsty. Bieda Łazarza nie jest wynikiem działania Boga. Jest wynikiem obojętności bogacza, który nie dostrzega, że to on został obdarowany nie po to, by mieć więcej dla siebie, ale by być bardziej dla innych. Jezus Chrystus, będąc bogaty, dla nas stał się ubogim, słyszeliśmy przed Ewangelią, aby nas swoim ubóstwem ubogacić. Bądźmy bogaci tym, co jest z Jezusa. Bądźmy bogaci miłosierdziem, miłością. Bądźmy bogaci Jego obecnością w naszym życiu i dzielmy się tym z innymi. Za to, co mamy, dziękujmy. O to, czego nam brakuje, prośmy.
Ale najbardziej prośmy o to, by nic nie stanęło w miejscu przynależnym Boga i nie sprawiło, że nasze serca, zamiast być żywe miłością, staną się skamieniałe z pychy, egoizmu i takiego przeżywania swojego życia, które nie jest wyrazem miłości, nie jest wyrazem tego, kim Bóg chce, byśmy byli. Amen.